Samba. Ai, Deus. Samba. De Janeiro. Ai, Deus.
Caveira, Su, Caveira, Suka, Veira, wersji jest dużo, w każdym razie rzadko będziesz używał tych pseudonimów. Jest to ban jeszcze bardziej podstawowy niż Thatcher na wysokich rangach, bo suki boi się każdy. Czasami jednak lepiej jest zbanować kogoś innego i to jedyna sytuacja, kiedy możesz spotkać Sukaweirę na mapie. Co ta tancerka samby potrafi? Chodzić po cichu i przesłuchiwać powalonych atakujących. Nauczyła się tego w dzieciństwie, kiedy miała wydzielane porcje jedzenia i musiała się zakradać w nocy, żeby podjadać. Coś jak na Jacku. Przesłuchań nauczyła się, kiedy w lodówce jednak niczego nie znajdowała. W pewnym momencie wczuła się za bardzo i od tego czasu jest sierotą. Dobry gracz kawki zawsze ma owsiki w dupie, nie usiedzi na miejscu. Musi też dobrze znać mapę, żeby zaskoczyć wdzierających się atakujących. Gra z dala od sajtu i tylko czeka na jakiegoś solo miedziaka, żeby go ciupnąć i przesłuchać, dzięki czemu będzie wiadomo, gdzie jest reszta kurwiów. Caveira jest w chuj trudna, ale nauka gry nią oddaje. Ja teraz też oddaję się przedstawieniu jej wyposażenia. I co my tu mamy? Pistolet maszynowy plus strzelba, jeden pistolet. Ale to jedyny pistolet w grze, który jest automatycznie wytłumiony i nie traci przez to swoich wartości. Wręcz przeciwnie. To z nim Caveira biega, kiedy uruchomi swój cichy krok w poszukiwaniu przeciwnika. Zakradając się na jego plecy, on nawet nie wie, co go ostrzelało, a zaraz musi wygadać swoich kumpli. Gadżety to czujka zbliżeniowa lub granaciki rotacyjne. Z racji tego, że są granaciki, to bierzesz PMA i granat. Inny setup nie ma sensu i możesz sobie z tym handlować. A w kolejnym odcinku będziemy handlowali w miliardach, bo jedziemy do Japonii. Jak dobrze wiemy, skośnoocy za tuńczyka płacą w bilionach, bo jeny są jeszcze tańsze niż tanie dziwki. To tyle, zostaw suba i lajka. Powodzenia na randomach, miedziaki.